Cześć! Ten film jest uzupełnieniem mojego poprzedniego filmu, w którym porównywałem dwa najbardziej popularne serwisy streamingowe Spotify i Tidal, z pewnym naciskiem na Tidal HiFi, w którym to poświęciłem trochę czasu i uwagi wierności przesyłanego streamingu względem źródła w formie Master Wave'a. W poprzednim filmiku otrzymałem zaskakujące rezultaty porównania. Otóż pierwsze porównanie dało wynik różnicowy, który to zwrócił moją uwagę i też oczywiście wywołał pewne zdziwienie, ponieważ sam osobiście spodziewałem się wyniku pozytywnego, czyli że oba pliki będą reprezentowały identyczną zawartość danych. Natomiast wyszło coś innego. Filmik zdecydowałem się opublikować, w tym czasie jakby zakończyłem ten etap testów. Po publikacji filmu dokonałem dodatkowych testów z wykorzystaniem innych sterowników niż systemowe windowsowskie W D M. Po opublikowaniu filmu zrobiłem szereg nowych testów. Było to dość szczegółowe dochodzenie, gdzie był problem, jeżeli chodzi o W D M. Do testów wykorzystałem różnego rodzaju sterowniki z główną uwagą na sterowniki A S I O. Są to sterowniki, które w, w samej topologii komunikacji urządzenia z softwarem daje najkrótszą drogę komunikacji, podobnie jak kernel streaming, w skrócie K S. Na testach ze sterownikami A S I O uzyskałem wynik zerowy, czyli oba pliki, jeden z nagrany ze strumienia, drugi źródłowy, wyzerowały się, co potwierdzały testy Hex. To samo zrobiłem ze sterownikami K S i ten test ze sterownikami A S I O zmotywował mnie ponownie do zweryfikowania sprawności działania sterowników W D M. I tutaj niespodzianka, sterowniki W D M również potrafią przekierować dane w niezmienionej formie do programu nagrywającego, co też potwierdziłem testami. Zaraz Wam pokażę na komputerze. Pokażę Wam również, co należy zrobić w samej aplikacji, aby te dane zostały przekierowane z aplikacji Tidal do głośników, czy też programu nagrywającego w absolutnie niezmienionej formie. Ponieważ domyślnie ustawienia te są wyłączone, dane są przetwarzane w sposób stratny. Są to oczywiście bardzo niewielkie zmiany, ponieważ jak w poprzednim teście wykazałem, różnice pomiędzy flakiem streamowanym przez Tidal a moim źródłowym wave'em były marginalne, to znaczy uważam, że nikt nie jest w stanie rozpoznać różnicy w ślepym teście. Są to artefakty na tak niskim poziomie głośności, które są maskowane przez nawet całkiem ciche sygnały, także zniekształcenia są marginalne. Można przyjąć, że nawet wersja na sterownikach W D M, które działają w nieoptymalnych warunkach, Reprezentują tak bliską jakości C D jakość, że tutaj naprawdę nie ma większego sensu się rozwodzić. Natomiast jeżeli chodzi o ścisłość i pewną naukową rzetelność, nie mogłem tej sprawy zostawić w ten sposób i musiałem dojść do tego, jak sprawić, aby stream jednak okazał się bezstratny, co też potwierdza, że Tidal HiFi jest systemem, który reprezentuje wiernie pliki master o rozdzielczości szesnaście bit czterdzieści cztery jeden. Przejdźmy teraz do komputera. Ja Wam pokażę pokrótce, jak te pliki się zerują. Mam tu dla Was przygotowane zgranie przez sterownik W D M, tym razem w trybie Exclusive. Tryb Exclusive generalnie jest trybem, który zapewnia bezpośredni dostęp do sprzętu aplikacjom, które działają właśnie w ramach tego huba W D M. W takim trybie kontrolę nad najważniejszymi parametrami dźwięku, jak głośność, częstotliwość próbkowania, rozdzielczość przejmuje właśnie aplikacja nadrzędna, w tym przypadku Tidal, który jeżeli chce strumieniować sygnał w trybie HiFi, czyli chce ustawić tryb szesnaście bit czterdzieści cztery bezstratnie, no to musi on wpływać na ten sygnał, by być pewnym, że zostanie on dostarczony do samych głośników w formie niezmienionej. I teraz zanim przejdę do, do samego Tidala, pokażę Wam jeszcze, jak się te pliki zerują. To jest plik nagrany w trybie Exclusive W D M.
I need some healing. You're the wind.
To jest plik wzorcowy.
I need some healing.
Jego widmo jest identyczne jak to widmo właśnie nagrane przez streaming.
Feeling.
Idealnie kończą się tutaj częstotliwości, są odfiltrowane na, na poziomie około dwudziestu do dwudziestu jeden kiloherców. Teraz zrobimy sobie porównanie różnicowe. Wzorcowy jest odwrócony już w fazie. Odtwarzam i nie ma żadnych danych. Podgłośnię jeszcze maksymalnie master, żeby było jasne, ale tam naprawdę nie ma żadnych danych. Dla przypomnienia, różnica pomiędzy tym plikiem nagranym w Exclusive, a tym nagranym nie w trybie Exclusive jest taka. Widzicie, co tu się dzieje na spektrogramie. I to jest ten wynik, który uzyskałem poprzednio na domyślnych ustawieniach aplikacji. Dla stuprocentowej pewności wyeksportuję jeszcze plik różnicowy tych obu zgrań. Zgrywamy bez ditheringu. Oczywiście pliki te będą dostępne w paczce. No i mamy plik różnicowy widziany z poziomu cyfr. Jak widzicie, same zera. Stream jest identyczny bit do bitu ze, z moim plikiem źródłowym szesnaście bit czterdzieści cztery jeden kiloherca. Jeszcze kilka słów na temat samej topologii pracy sterownika w systemie Windows. Jak widzicie, sterowniki A S I O i kernel streaming mają bezpośredni dostęp do warstwy abstrakcji producenta sprzętu, czyli sterownika sprzętowego danego producenta. Natomiast drivery W D M są podzielone na pewne różnego typu podfunkcje. One oczywiście są bardzo, bardzo użyteczne, natomiast jeżeli dajemy kontrolę nad dźwiękiem tym wszystkim poszczególnym etapom przetwarzania dźwięku, może nastąpić właśnie lekka degradacja.
na skutek różnych procesów, czy to przepróbkowania, czy to lekkiej zmiany głośności, czy kontroli samej głośności. Jeżeli chcemy mieć stuprocentowo bezstratny dźwięk, musimy zdać się na przesyłanie bezpośrednie. I tutaj krótka adnotacja, chciałem Wam pokazać trochę informacji na temat łańcucha audio przetwarzania systemowego. Wpadł mi w ręce taki link, dzięki Bartek za, za ten link, w którym opisane są kolejne procedury wykonywane podczas przetwarzania sygnału audio. Okazuje się bowiem, że kiedy sygnał jest zbyt wysoki, w łańcuchu przetwarzania systemowego pojawia się limiter, który ten sygnał ogranicza. No tutaj generalnie chodzi o bardzo wysokie szczyty, także to, co się pojawiało jako, jako artefakty w moim poprzednim teście, wyglądało dokładnie jak te najwyższe możliwe szczyty sygnału, które zostały lekko przez limiter skorygowane. Tu mamy taki krótki artykulik, w którym wypisana jest cała lista łańcucha przetwarzania i generalnie jakie one mają ustawione parametry wejściowe. Także dla zainteresowanych świetna, świetna baza informacji. I aby to zrobić w samym Tidalu, musimy być pewni, że na wybranym przez nas sterowniku mamy aktywny tryb Exclusive oraz tryb narzuć głośność. Te dwa tryby determinują zmianę pracy trybu sterownika i ten tryb pozwala na bezstratne przesyłanie strumienia do sterownika samego interfejsu audio, czy też do aplikacji nagrywającej, w tym przypadku Samplitude. Nie wszystkie aplikacje mają taką możliwość, dlatego ten sam rezultat można osiągnąć poprzez użycie wirtualnego sterownika A S I O. Ja do tego celu użyłem aplikację VoiceMeeter, która również oferuje stworzenie wirtualnego sterownika A S I O dla naszego interfejsu. Obsługuje ona oczywiście wszystkie możliwe drivery. W tym przypadku ja zrobiłem test na, na A S I O Fireface z mojego R M E, na którym stworzyłem wirtualne A S I O, którym odtworzyłem dźwięk z Tidala, wybierając go oczywiście tutaj z, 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 z listy dostępnych urządzeń. Ten VoiceMeeter jest dostępny jako, jako, we-, jako wejście do aplikacji i w tym momencie dźwięk jest transmitowany przez wirtualne A S I O do VoiceMeetera i z tego VoiceMeetera odtwarzany jest sygnał, który mogłem zarejestrować <clears throat> poprzez mój mikser Total Mix z R M E w programie Samplitude. I rezultat był identyczny z, z tym, który uzyskałem na W D M Exclusive. Obie te drogi przesyłania strumienia gwarantowały całkowicie bezstratny przesył danych.
To jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ wszystkich entuzjastów najwyższej jakości audio zgodnych ze standardem C D mogą traktować Tidal HiFi jako wierny ekwiwalent danych zawartych na płytach C D, pomijając ułomność odtwarzaczy C D oczywiście. Znacznie łatwiej skupić po prostu dobry interfejs audio, e, który ma świetne przetworniki, podłączyć je do dobrego zestawu, e, głośnikowego i w ten sposób odtwarzać muzykę e, z bardzo dobrą jakością. E, w następnej kolejności, w następnych odcinkach, e, spróbuję podjąć wyzwanie porównania większej ilości serwisów, e, streamingowych. Otóż nie tylko Tidal reklamuje się jako serwis, e, strumieniujący dane bezstratne, jest tego znacznie więcej, ale również chciałbym porównać inne serwisy, które są po prostu popularne, jaką oferują mniej więcej jakość, jaką ilość artefaktów możemy wykryć w takich strumieniach. Spróbuję zrobić też pewne zestawienie liczbowe, gdzie jakie są parametry, według oczywiście producenta. Także zapraszam do kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że teraz wszyscy, e, odetną z ulgą. Sprawa jest w pełni wyjaśniona. I tym pozytywnym akcentem chciałem zaprosić Was na kolejne odcinki. Serdecznie Wam dziękuję za obecność na moim kanale. Proszę oczywiście o subskrypcję, dzielenie się tym materiałem, e, w różnych miejscach w internecie. No i do usłyszenia ponownie w następnym filmie. Dzięki, cześć.